Wasza Królewska Mość, Panie Janie III Sobieski, dziękuję bardzo, że zgodził się Pan na tą rozmowę. To jest zaszczyt móc rozmawiać z bohaterem spod Wiednia.
Dziękuję, panie wywiadowco. Nie dla chwały własnej, lecz dla dobra Rzeczpospolitej i chrześcijaństwa stawałem do boju.
Zacznijmy więc od najgłośniejszego wydarzenia, czyli odsieczy wiedeńskiej w 1683 roku. Co Pan czuł, prowadząc husarię przeciw armii Imperium Osmańskiego?
W sercu miałem dumę, lecz i ogromny ciężar odpowiedzialności. Wiedziałem, że oczy całej Europy są zwrócone na nas. Gdy spadliśmy na wroga, jak grom z jasnego nieba. Bóg był z nami. To był dzień, który zapisał się złotymi zgłoskami.
Mówi się też, że po bitwie wysłał Pan list do papieża ze słowami: przybyłem, zobaczyłem, Bóg zwyciężył. Czy to jest prawda?
Istotnie, tak napisałem. Nie mogłem przypisać zwycięstwa sobie. Byłem jedynie narzędziem w rękach opatrzności.
Jak wyglądała codzienność króla w tamtych czasach? Czy to rzeczywiście była jedynie tylko wojna i polityka?
Nie tylko, miałem rodzinę i żonę, której listy pisałem z każdego zakątka Europy. Były w nich sprawy państwowe i osobiste wyznania. Bycie królem to ciągła walka, nie tylko z wrogiem, lecz i z intrygami.
A gdyby mógł Pan dziś przemówić do współczesnych Polaków, co by im Pan powiedział?
Powiedziałbym, bądźcie wierni ojczyźnie, szanujcie wolność, ale i jedność. Niech historia będzie nauczycielką, a nie ciężarem, bo tylko razem Polska może trwać.
Dziękuję za te słowa, Wasza Królewska Mość, Panie Janie III Sobieski. To była ogromna przyjemność.
Ja dziękuję, niech Bóg ma Polskę w swojej opiece.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.